Dziś kontynuujemy kino i opowieść o kinie Janusza Kuby Morgensterna. Kolejny film, chronologicznie idąc, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci i film Dwa żebra Adama. Ostatnio rozmawialiśmy o filmie Jutro premiera, który był filmem komediowym, jak ustaliliśmy, udanym filmem komediowym, bardzo zabawnym i bardzo takim też ciepłym i lekkim, myślę. Natomiast tutaj znów mamy film, który jest komedią, ale jednak już myślę, że nie aż tak lekką. Nie wiem, czy też się tak...
Trochę inna podstawa do tej komedii jest, tak, nie, mniej lekka.
No właśnie.
E, film socrealistyczny, no po prostu trzeba to powiedzieć wprost. Film, który mm, nawiązuje do tego, co się w Polsce wtedy działo aktualnie. E, obraz prowincji w P R L-u. Moim zdaniem, jak na to, że tak jak powiedziałam ci, zanim weszliśmy na antenę, każdy z tych reżyserów, każdy z tych twórców tamtego czasu, no ma przynajmniej jeden taki film w swoim dorobku, bo czasy to wymuszały, to uważam, że Morgenstern bardzo zgrabnie wybrnął z tej tematyki, ponieważ stworzył film bardzo nowoczesny. No mamy bohatera, który ma dwie żony.
No to prawda, ale nie wiem, czy to...
I te żony się lubią.
Te żony się lubią, to prawda, chociaż ja się zastanawiam, czy to jest nowoczesność, czy, czy to jest jednak takie granie na absurdzie. Bo ja nie, nie sądzę, żeby on propagował taką rewolucję obyczajową. To mi się wydaje, że to nie to.
Może nie propagował, ale może po prostu zauważał jej istnienie, no bo to jest sześćdziesiąty trzeci rok, no to te czasy, kiedy właśnie ta, ta rewolucja w społeczeństwie tym zachodnim, no zaczynała się i, i to gdzieś tam te echa docierały i tutaj do, do Europy i do Polski.
Mhm. To prawda.
I myślę, że on to zgrabnie uchwycił po prostu w tym filmie.
No myślę, że tak.
Może to nie jest absolutnie jakaś pochwała dla tego, dla tego typu życia, ale, ale jest, jest ciekawą obserwacją.
Wręcz przeciwnie. Przecież mówię wręcz przeciwnie, chociaż to też nie jest jakaś taka bardzo wyraźna krytyka tego, tego stylu życia. Znaczy jest, jest z perspektywy ludzi, którzy są tam gdzieś wokół, ale jednocześnie tak z perspektywy twórcy tego filmu myślę, że to jest pozostawione bez jakiegoś kon- konkretnego komentarza.
No nie jest. Jest tak, społecznie. Tak, tak, tak. No zwłaszcza, że bohater, ten nasz yy, Wiktus, który ma te dwie żony, no dla niego to nie jest problem, a, ale też fascynowało mnie to, że to dla tych kobiet nie jest żaden problem.
Wiktus. To prawda, to była bardzo dziwna sytuacja i ja tak sobie myślę o, o tym ostatnio gdzieś tak czytając o filmie Słomiany Wdowiec z Marilyn Monroe, który był opowieścią o mężczyźnie, którego żona wyjeżdża na, na wakacje z dziećmi, on zostaje sam i nagle wprowadza się w sąsiedztwo Marilyn Monroe, czyli no wiadomo, symbol seksu tamtego czasu.
Mhm.
No i oni tam nawiązują pewną relację. I tamten film był interpretowany tak też z, z poziomu psychoanalizy, która była wtedy bardzo popularna, jako taki mm, obraz takiej ma- fan- fantazji, marzenia męskiego, że oto żona wyjedzie i nagle wprowadzi się ta sąsiadka, piękna kobieta i jeszcze na dodatek będzie zainteresowana.
Piękna kobieta, tak.
mną, czyli tym sąsiadem. Natomiast tu mi się wydaje, że to jest trochę to samo, że to też jest film o takiej męskiej fantazji, że będę mieć dwie żony i one jeszcze będą się dogadywać ze sobą i będą się akceptować.
No jasne, że tak. <laughs> No tak, tam jest taka scena, kiedy on z-, wraca z pracy zmęczony, siada w fotelu i jedna mu przynosi gazetę, druga mu przynosi, yy, herbatę czy coś takiego.
Herbatę czy coś takiego.
Po prostu jest zadbany i zaopiekowany z każdej strony. No myślę, że to... No nie chcę powiedzieć, że każdy mężczyzna by o tym marzył, ale ciśnie mi się to na usta jednak, <laughs> więc jest to może jakiś taki też stereotyp, którym się teraz posłużę, ale, ale tak, no mamy uchwycony taki bardzo ciekawy obraz, ale sama ta mm, prowincja, ile tam jest życia, ile tam jest otwartości w ogóle na tą obcą kulturę.
To prawda.
No przyjeżdża Paola, piękna Włoszka, e, która szuka swojego męża i okazuje się, że
A no właśnie zauważ, że to też nie jest zwykła druga żona, tylko to jest jeszcze piękna Włoszka na dodatek.
to jest piękna Włoszka, tak.
No.
To jest, to nie taka pani z Polski, która gdzieś tam sąsiadka i się dogadały, tylko to jest piękna Włoszka, więc jest jeszcze bariera taka językowa, kulturowa.
Tak. Zupełnie, przecież Paola nie mówi po polsku prawie w ogóle, więc...
Ym, tak, a jednak udaje się, udaje się ten związek jakoś tak dziwnie utrzymać, ale też właśnie ta prowincja żyje takim swoim ciekawym życiem. No mamy tam klub jazzowy na przykład. Tam się dużo dzieje, tam się na dużo pozwala też.
To prawda, ta prowincja jest jakaś taka osobna, mam wrażenie, że, że taka jakaś wy-, wyspa, prawda?
Tak. Osobny świat, zupełnie, tak.
Że tam dzieją się takie rzeczy trochę niestworzone i...
No na, na jakimś odsłonie, no tak, to jest odsłonięcie nazwy ulicy, głównej ulicy w tym mieście, śpiewa zespół big beatowy.
Mhm. No. I to śpiewa piosenkę bardzo znaczącą, bo śpiewa piosenkę Zbudujemy nowy dom, ale w aranżacji big beatowej.
Tak, tak, więc naprawdę film wywrotowy.
No to prawda, to prawda. Film bardzo taki rzeczywiście łamiący pewne konwencje i obyczajowe, i właśnie no, muzyczne, tak, tak jak powiedziałaś. Natomiast jeszcze wrócę do tego, co zaczęłaś mówić o tej otwartości tych ludzi w tych Godach, bodajże tak nazywa się ta miejscowość, chociaż Lądek Zdrój gra Gody w tym filmie.
Mhm. Tak, tak.
Niemniej e, rzeczywiście ci ludzie są bardzo otwarci na tę inność i nawet są takie sekwencje, gdzie chodzą do kiosku po rozmówki polsko-włoskie.
No to ludzie, mężczyźni.
Mężczyźni, ale kobiety zauważ, że też bardzo chętnie rozmawiają z...
Tam mężczyźni są bardzo otwarci na, na tą inność. Yy, kobiety też, tak, rzeczywiście. To nie jest tak, że Paola jest jakąś taką czarownicą, którą trzeba wypędzić z tego świata, tylko ona jest tam bardzo miło przyjęta. I w zasadzie no, fascynuje mnie to zjawisko, że mm, tam jest, no jest niesmak oczywiście w tej społeczności, że on tutaj z dwoma kobietami sobie żyje pod jednym dachem, ale jakoś tak Jakoś tak z, z, jednak z otwartością jest to przyjmowane, z ciekawością.
Trochę tak, ale jednocześnie z zazdrością tak.
Trochę z zazdrością też przez niektórych.
Z zazdrością tak. Nawet są tam takie postaci, które gdzieś tam już nawet rozmyślają o tym, co by, co by tu zrobić, żeby mieć dwie żony. Natomiast są też protesty przecież.
No tak.
Są też rozmowy z tym Wiktusem. Chyba ksiądz z nim rozmawia.
No raz przychodzi ksiądz, a raz przychodzi urzędnik. I stwierdzają, <laughs> że, że jednak wszystko jest zgodnie z prawem, ponieważ jedna żona była wzięta za żonę w kościele, czyli był ślub kościelny, a z drugą żoną był ślub cywilny, czy nawet nie było ślubu?
Tak, ale okazuje się, no właśnie. Tak, cywilny.
Był ślub cywilny.
Cywilny, dokładnie.
Tak, tak.
Także tam prawnie nic się nie mogło, tak.
Nie ma żadnej kolizji tutaj. I więc w zasadzie ani ksiądz, ani ten urzędnik no nic nie mogą tutaj poradzić na, na upór tego Wiktusa, który powiedział, że tak chce, tak chce żyć.
Nie ma żadnej kolizji. Dokładnie, ale zauważ też, bardzo ciekawa w, w tej postaci Wiktusa jest to, czy ciekawe jest to, że to nie jest tak, że on tę drugą żonę sobie sprowadza, bo jest taki, powiedzmy, no nowoczesny, tak, no właśnie, czy obrazoburczy.
Nowoczesny. Tak. Tak.
On po prostu ją sprowadza, bo ona jest i on nie wie, co z tym zrobić do końca.
On jest właśnie takim bardzo biernym bohaterem, że te wszystkie wydarzenia, które dotyczą przecież jego, wydarzają się gdzieś tak bez jego woli, bez jego sprawczości, gdzieś tak obok.
Mhm.
Bardzo taki bohater właśnie mało sprawczy. Tam wszystko się dzieje za sprawą innych ludzi, czy to właśnie mieszkańców, czy tych żon. No jakoś tak wszystko to mm, przelatuje obok niego, ale to też jest jakiś taki, wydaje mi się, mm, pewien portret psychologiczny i nawiążę teraz do Jowity, o której też będziemy mówić, że tam jest Marek Arens, który też jest takim bohaterem, który w zasadzie no nie wie, co on by chciał i to życie mu tak mija. I tutaj mamy bardzo podobnego bohatera, który się znalazł w tej sytuacji, którą no sam sprowokował.
Mhm.
To on jednak te kobiety poznawał i to on brał z nimi te śluby, a jakoś tak
No to prawda, jest bardzo mało.
jest mało zaangażowany w to wszystko.
On trochę tak nie ma emocji, ja mam wrażenie.
Tak. Mhm.
Że no, no jednak to nie jest typowa sytuacja mieć dwie żony w małym miasteczku i nawet w dużym to nie jest typowa <laughs> sytuacja, nawet współcześnie.
Nawet w dużym.
Więc, no a jednak no, nie reaguje na to jakoś emocjonalnie w ogóle, nawet na to, jak ci ludzie do niego przychodzą i z nim rozmawiają i próbują go jakoś tam...
No nie, nawet zobacz, że ta pierwsza, to znaczy on przyjeżdża do, do Polski, on wraca do Polski, bo jego nie było.
No właśnie. Tak.
On tutaj na początku mamy taki zarysowany jego portret, że to jest bardzo ważny obywatel tego miasta.
I ta druga żona... Mhm.
Chcą nazwać ulicę tym jego nazwiskiem, żeby go uhonorować, żeby właśnie tak podkreślić tą jego, jego rangę.
I jest ta żona, która na niego czeka i ona wie, że on kiedyś na pewno wróci. No i wraca i dosyć szybko wraca. I okazuje się, że ta druga żona jedzie za nim. On nawet w tej sytuacji jakoś tak nie wpada w, w takie ataki paniki, że tutaj się poznają te kobiety i co to będzie, będzie skandal. Wszystko ze stoickim spokojem przyjmuje.
No bo też ta żona w zasadzie przyjmuje to dość tak, yy, nazwijmy to nie aż tak yy, emocjonalnie, jak mogłaby przyjąć to, że jej mąż, będąc tam chyba w Etiopii, w ogóle pojął za żonę jakąś inną kobietę i że jest to Włoszka w ogóle w Etiopii, to też jest ciekawe.
No tak. Tak. Bardzo ciekawe, tak.
Tam jest bardzo dużo takich absurdów, zresztą teraz tak myślę, że
No cały, to, cały ten film jest zbudowany na jakimś absurdzie i cały ten świat jest taki absurdalny, bo tak jak mówimy, no nawet ten muzyczny aspekt, tak?
tak.
No tam po prostu wszystko jest jakieś takie w tym filmie nietypowe, bym powiedziała, a jednak jakoś tak sprawia wrażenie, że jak się ten film ogląda, to naturalnie to przyjmujemy. No tak jest i już.
To prawda i teraz myślę, że gdybyśmy wrócili do tego wątku socrealizmu, czyli jednak tego, że ten film no, jest bardzo zakorzeniony w, w tym systemie komunistycznym, no to jednak ten absurd sprawia, że może to jest jednak trochę wyśmianie tego wszystkiego.
Mhm. No właśnie, może to jest film taki głęboko ironiczny.
Też no, myślę, że to jest dość dobry wątek, dość dobry trop, dlatego też, że na przykład aspekt tego, że przez to, że nie ma konkordatu, trzeba brać dwa śluby, sprawia, że jest taka luka, że rzeczywiście można mieć te dwie żony.
Mhm.
Więc tam jest bardzo dużo takich systemowych absurdów, które ten film w jakimś sensie obnaża.
Obnaża. Tak, tak.
I też takich właśnie też absurdów, że no, chcą nadać nazwę ulicy jakiemuś człowiekowi, który w teorii wsławił się w promowaniu też socjalizmu na świecie, w tejże Etiopii, jako człowiek pracy, a jednocześnie nie sprawdzają nawet jego życiorysu do końca. Już nie mówiąc o tym, że ten człowiek nadal żyje.
No tak.
I że jego, że tak powiem, konkurentem w tym temacie jest Adam Mickiewicz i oni odrzucają tego Mickiewicza na rzecz jakiegoś, tak, na, uparcie na rzecz jakiegoś nieznanego nikomu inżyniera, znaczy znanego, ale bez przesady, który nadal żyje i który no, prowadzi się, powiedzmy, na tamten czas dość kontrowersyjnie.
Uparcie. Tak. Kontrowersyjnie, tak, tak, tak.
Więc reasumując, chyba jest to jednak pewne takie przymrużenie oka na ten socjalizm.
No, myślę, że jest i mm, bardzo mi się ten film podobał. Ty niekoniecznie byłeś nim zachwycony, a jak jeszcze teraz o nim rozmawiamy, to tym bardziej zaczynam go lubić, bo to rzeczywiście, zobacz, taki film, który no właśnie można odebrać, że a, film taki socrealistyczny, to, to nieciekawa historia, a tutaj ile tam jest bogactwa, no i właśnie może to był taki zabieg, że on, reżyser się podjął takiego tematu, ale właśnie tak z taką przekorą i tutaj zrobił film, który obśmiewa nam to wszystko.
Ja też powiem ci.
Nie wiem, nie wiem jakie tam były zamiary Morgensterna.
No, Zamiary. To prawda, no tego się nie dowiemy, ale jednocześnie wydaje mi się, że to może być zasadne, zwłaszcza zobacz na ten aspekt muzyczny. No jednak to jest piosenka Zbudujemy nowy dom, ale no w tej aranżacji big beatowej, a big beat przecież był muzyką przewrotową w tamtym czasie.
Tak.
To była muzyka, z którą władza walczyła, no starała się ją oswajać, ale jednocześnie to było bardzo wtedy...
Tak. Tutaj zespół Niebiesko-Czarni ją wykonuje akurat w tym filmie, tak.
Tak, tak, z Karin Stanek i Wojciechem Gąssowskim jako, no, na froncie, że tak powiem, jako, wokalist, jako wokaliści.
Tak.
To jest zresztą tuż po Festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie, czyli tuż po tym, jak oni wypłynęli razem z masą innych artystów, między innymi Czesławem Niemenem, bo to był taki słynny festiwal.
Mhm.
No i rzeczywiście oni tutaj śpiewają piosenkę no, bardzo socrealistyczną w sposób bardzo amerykański. Więc znowu mamy tutaj takie też, też taką przewrotność.
Taką przewrotność. Tak, tak.
Więc myślę, że gdyby się tutaj zagłębić, rzeczywiście to nie jest tak socrealistyczny film, jak mogłoby się zdawać.
Jak mógłby się wydawać, tak. No, mi się on bardzo podobał już, już kiedy go oglądałam, bardzo mi się podobało to, jak właśnie, jak absurdalny on jest. Jak to możliwe, że te kobiety tam się nie kłócą, jak to możliwe, że ten ksiądz w zasadzie stwierdzając, że prawnie wszystko jest w porządku, odpuszcza ten temat. Mm, bardzo ciekawa mm, propozycja od Morgensterna. No i piękna ta Paola, bo o niej jakoś tak mało powiedzieliśmy. Wspaniale w ogóle też zagrana, ale jeszcze mamy tam bohaterkę drugiego planu, o której nie mówimy. Czyli tę samotną kobietę, która podgląda to, co się w tym domu dzieje.
Archiwistkę.
Tak.
Tak, no to jest w ogóle dla mnie bardzo dziwna trochę figura, bo mówiąc szczerze, mogłoby też jej nie być i myślę, że ten film na niczym by nie stracił. Trochę nie rozumiem jej roli w tym filmie.
Roli?
No może poza tym, że ona jako jedyna jest spoza tego środowiska i przychodzi trochę z innej perspektywy i my w zasadzie z jej perspektywy trochę oglądamy te wydarzenia.
Tak, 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 tak. Bo ją poznajemy na początku, tak.
Że my jest, tak. My jesteśmy w zasadzie no razem z nią. Razem z nią odchodzimy, znaczy może nie odchodzimy, ale przychodzimy razem z nią i tak jakoś jesteśmy.
Mhm. Tak.
Chociaż ona nie ma jakiejś takiej znaczącej <laughs> funkcji.
No, trochę ma, bo ona jednak zdradza to, co się tam dzieje. Ona ma okna naprzeciwko i widzi wszystko, co się w tym, w tym domu odbywa. Natomiast kiedy nie ma skandalu, no bo nie ma skandalu, tak, no oni tam wiodą jakieś takie no dziwne z tej perspektywy, że to jest takie życie, że tutaj te dwie kobiety i ten jeden mężczyzna, a z drugiej strony zupełnie normalne życie, tam się nic wielkiego nie dzieje, no to też ta jej rola tej takiej, powiedzmy, podglądaczki jest niespecjalnie istotna, bo ona nie zdradza wielkich tajemnic.
Okej, no to, no to prawda. Tak. Tam też nawet jest taka kwestia, że tam nie ma żadnych kłótni nawet, tam nie ma żadnych sprzeczek, więc tak.
No żadnych kontrowersji.
Więc nie ma tam żadnych kontrowersji. Może rzeczywiście ona pełni tę rolę takiego obserwatora z zewnątrz, dzięki którego, któremu my Możemy tam zawitać.
Tak.
No to ciekawa bardzo postać. Myślę, że warto też powiedzieć o obsadzie tego filmu, bo jeszcze nic na ten temat nie powiedzieliśmy. A obsada nie jest jakaś bardzo gwiazdorska. Powiedziałbym nawet, że są to nazwiska mało znane, te, te takie najbardziej, powiedzmy, znaczące dla tego filmu.
Mhm.
Zygmunt Kęstowicz gra rolę tegoż mężczyzny z dwoma żonami. Jest to aktor głównie, zdaje się, taki słuchowiskowy, bo jego rola w Jezioranach była chyba taką najbardziej pamiętną, gdzie grał przez czterdzieści siedem lat postać Stefana.
Mhm.
No i w zasadzie poza tym to tak chyba nie jest znanym aktorem.
Nie, nie. On filmowo jakoś nie miał specjalnie takiej długiej i, yy, i z sukcesami bogatej drogi.
Bogatej, tak, charakterystycznej na pewno, bo pewnie ról miał pewnie dużo, natomiast nie zapisał się chyba w pamięci widzów, tak mi się wydaje, no poza tych, poza pamięcią słuchaczy w Jezioranach.
Tak, tak. Mhm. Tak, to na pewno.
Ewa Wawrzoń jest jego polską żoną. Też no, bardzo ciekawa postać, jednocześnie no znowu nie jest to aktorka z pierwszych stron gazet i nie jest to postać, którą byśmy pamiętali z nazwiska.
No tak.
Więc to też jest bardzo ciekawe, że Morgenstern po takich filmach jak Jutro premiera, gdzie były same gwiazdy, obsadził aktorów mało znanych.
W zasadzie jak sobie teraz myślę o tym filmie, to tam jest jedno nazwisko, które się wybiło i, i pamiętamy je na pewno.
Mhm.
No i to jest Maklakiewicz, który gra tam prokuratora, czyli tego właśnie urzędnika, który się pojawia i próbuje rozwiązać sprawę tych małżeństw podwójnych.
To prawda.
To jest rola epizodyczna, no ale to jest chyba właśnie jedyny taki aktor, który mm, gdzieś tam się zapisał w tej historii filmowej.
Tak. No są jeszcze kobiety, które strajkują i to jest Krystyna Feldman, Kazimiera, Kazimiera Utrata i Zofia Czerwińska.
Ach, tak, tak, tak.
Bardzo młode wszystkie, cała trójka.
Jest, tak.
Natomiast no, one nie są nawet wymienione, zdaje się, w napisach, bo to jest na tyle nieduża rola.
Mhm. Marginalna rola, tak, tak.
Więc, więc tak. No jeszcze dodam Joannę Kostusiewicz dla porządku, która grała tę te, te włoską żonę właśnie naszego bohatera głównego, Wiktusa.
Włoską żonę.
Ona z kolei w siedemdziesiątym dziewiątym roku wyjechała do Australii i zmarła tam w dwa tysiące dwudziestym drugim, o czym, co ciekawe, jak wyczytałem, dowiedzieliśmy się wszyscy jako opinia publiczna dopiero w maju tego roku. Także zmarła w kompletnym zapomnieniu, też jako aktorka raczej nieznana.
Mhm.
Także ciekawe były losy obsady tego, tego filmu. Takie mało spektakularne.
Mało spektakularny, no ale i sam, sam film też miał taką drogę mało spektakularną. No to nie jest film, o którym się mówi, nie jest film, o którym się pamięta jakoś specjalnie.
To prawda, ja go w ogóle na przykład nie kojarzyłem. To znaczy, to jak ustaliliśmy, że będziemy to oglądać, To miałem jakieś skojarzenia, ale one były w ogóle nie, nie związane z tym filmem, jak się okazało.
Mhm.
Zupełnie, zupełnie z, z czymś innym te Dwa żebra Adama mi się kojarzyły z innym filmem, który nie jest Morgensterna.
Tak, tak, ja też go nie znałam.
Więc no rzeczywiście, film warty odkrycia i film warty zobaczenia.
Tak, dlatego ja się cieszę, że my się tutaj tak filmowo spotykamy, bo to też dla mnie są odkrycia właśnie takie filmowe i mam nadzieję, że dla naszych słuchaczy również.
Tak, tak.
Polecamy bardzo gorąco te Dwa żebra Adama jako taką ciekawostkę filmową.
No ciekawostkę filmową, ale też ciekawostkę muzyczną. Myślę, że jeżeli ktoś lubi, ktoś lubi piosenki lat sześćdziesiątych, to tak, Karin Stanek, Wojciech Gąsowski, Niebiesko-Czarni są tam też.
A tak, oczywiście. Można ich tam zobaczyć i Karin Stanek w ogóle w takim pięknym wydaniu też. Bardzo nowoczesnym na tamten czas. Trochę taka Amy Winehouse z fryzury, jak tak sobie na nią spojrzałam w tym filmie.
No. A Amy Winehouse swoje fryzury właśnie na latach sześćdziesiątych inspirowała, także zatacza.
Więc to wszystko tak zatacza koło.
Tak jest.
<laughs> Zachęcamy, żeby Dwa żebra Adama zobaczyć, no i żeby słuchać też nas za tydzień.
Ciąg dalszy Morgensterna nastąpi.